Wyniki rozrodu krów, ich płodność mają fundamentalne znaczenie dla ekonomiki produkcji w stadach bydła mlecznego. Z dwóch co najmniej przyczyn. Po pierwsze, wycielenie krowy rozpoczyna laktację, rozpoczyna okres, kiedy krowa produkuje mleko, w związku z tym regularne wycielenia są podstawą wysokiej produkcji mlecznej. Z drugiej strony krowa, cieląc się, daje ciele, daje w szczególności jałówkę, która posłuży w przyszłości do remontu stada. Będzie dzięki temu można było utrzymać to stado jako stado produkcyjne. Z obu tych przyczyn kwestia wskaźników reprodukcyjnych jest bardzo istotna dla hodowcy. Czy i jakie informacje tego rodzaju można uzyskać w raporcie wynikowym stado? Podstawowa trudność polega na tym, że klasyczne miary efektywności rozrodu krów mlecznych, takie jak okres międzyciążowy czy okres międzywycieleniowy, są uzależnione od posiadania informacji o tym, kiedy krowa się zaciela. Tymczasem tego rodzaju informacje nie są zbierane w czasie próbnych dojów. W związku z tym odpowiednie obliczenia są możliwe dopiero wtedy, kiedy dany cykl rozrodczy zostanie zamknięty następnym wycieleniem. Skoro krowa się wycieli, to wiemy, kiedy się zacieliła. Na tej podstawie możemy ustalić z kolei na przykład okres międzyciążowy od poprzedniego wycielenia do zacielenia, które skutkowało tym następnym wycieleniem. Ponieważ nie mamy aktualnych informacji o cielności krów, to moglibyśmy podawać jedynie, w cudzysłowie, historyczne informacje o wartości tych wskaźników, ponieważ one się odnoszą dla cyklów rozrodczych do laktacji, które już zostały zakończone. Czy w takim razie dysponujemy jakąś choćby pośrednią miarą, którą można by prezentować w takim raporcie jak R W Stado, raporcie, który jest raportem dostarczanym po każdym próbnym doju, w związku z tym powinien zawierać informacje w miarę aktualne. Zastanówmy się nad cyklem rozrodczym krów. Ten cykl zaczyna się wycieleniem, po którym prędzej czy później krowa zostaje ponownie zacielona i ten okres od wycielenia do zacielenia nazywany jest okresem międzyciążowym. Następnie jest okres ciąży, która, który to okres jest stosunkowo stałej długości i następuje następne wycielenie. Suma tych dwóch okresów, okresu międzyciążowego i ciąży, daje coś, co się nazywa okresem międzywycieleniowym, liczbą dni, która upływa od jednego wycielenia do drugiego wycielenia.
I przyjmuje się, że w stadzie, gdzie rozród jest w miarę dobry, krowy powinny się zacielić w ciągu dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu dni po rozpoczęciu laktacji. Ciąża u krów jest dość stałej długości, to jest około dwieście osiemdziesiąt dni. Jeśli zsumujemy te sto dwadzieścia dni i dwieście osiemdziesiąt dni, to się okaże, że okres międzywycieleniowy w takim stadzie z przyzwoitym rozrodem powinien wynosić około czterystu dni. Z drugiej strony od wycielenia rozpoczyna się laktacja i krowy zwykle są dojone tak długo, dopóki nie zacznie się zbliżać termin ich porodu. Zasuszane są około dwóch miesięcy przed następnym wycieleniem, czyli około sześćdziesięciu dni przed następnym wycieleniem. Jeżeli te sześćdziesiąt dni odejmiemy od długości okresu międzywycieleniowego, to okaże się, że standardowa laktacja to jest około trzystu czterdziestu dni. Jeżeli tak, to przeciętna krowa w okresie próbnego doju powinna być gdzieś w okresie tych trzystu czterdziestu dni. Skoro to jest przeciętna krowa, to prawdopodobnie w połowie tego okresu, czyli około stu siedemdziesiątego dnia. Tak więc w stadzie, gdzie rozród jest przyzwoity, rozród osiąga dobre wyniki, średnia liczba dni laktacji obliczona dla krów, które są dojone na próbnym doju, powinna oscylować około stu siedemdziesięciu. I te sto siedemdziesiąt możemy uważać za pewnego rodzaju pośrednią miarę rozrodu w tym stadzie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli rozród jest gorszy, jeżeli w szczególności okres od wycielenia do zacielenia staje się coraz dłuższy, to krowy mają po prostu dłuższe laktacje. Nie, zwykle hodowcy nie wydłużają okresu zasuszenia, okres zasuszenia jest taki sam, natomiast dłużej doją te krowy. W takim razie średnia liczba dni laktacji obliczona dla krów dojnych może być aktualną i w miarę dobrą, choć pośrednią miarą stanu rozrodu w danym stadzie. Dla tego wskaźnika stworzyliśmy normy i tak, jak wspominałem, jeżeli ten okres jest w granicach sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu dni, uznajemy go za dobry, jeżeli jest krótszy, to nawet za znakomity. Natomiast wartości powyżej dwustu dni, które odpowiadają laktacjom trwającym dłużej niż czterysta dni, są niepokojące, a powyżej dwustu trzydziestu dni zgoła alarmujące.
Jak wygląda ta informacja w samym raporcie? Najłatwiej jest ją prześledzić na wykresie. Wykres jest zatytułowany Dni laktacji krowy dojne i ma dwie serie danych. Niebieskie punkty połączone niebieską linią to są naliczenia uzyskane w ciągu ostatnich sześciu miesięcy kalendarzowych, natomiast czarna przerywana linia to są podobne wskaźniki uzyskane rok wcześniej. To, że możemy obejrzeć, jak to było rok wcześniej, jest o tyle istotne, że w przypadku wskaźników rozrodu dość często obserwuje się sezonowość. Jeżeli w danym stadzie wiele krów cieli się w jednym konkretnym okresie czasu, na przykład na wiosnę, to wtedy wskaźniki rozrodu oscylują, zmieniają się w pewnym stałym rytmie w ciągu roku i to można prześledzić, porównując te dwie linie. Obok wykresu znajduje się średnia wartość dni laktacji wyliczona dla aktualnego próbnego doju oraz średnia dla tej samej wartości naliczona dla ostatnich sześciu miesięcy kontroli użytkowości. Na wykresie naniesione są poziome pasy w kolorze zielonym, żółtym albo czerwonym, które odpowiadają tej normie, o której wspominałem. W ten sposób, śledząc przebieg zmian tych linii na wykresie, widzimy równocześnie, czy wartość tej cechy w danym stadzie utrzymuje się w normie, czy wykracza poza tę normę. To, jaka powinna być norma, jest uwidocznione w boksie z napisem wartość zalecana. Natomiast powyżej niego znajduje się ocena aktualnego stanu w danym stadzie. Ona się odbywa przez porównanie tej wartości, którą żeśmy odnotowali w czasie aktualnego próbnego doju, z tabelą wartości, o której wspominałem, i na tej podstawie dla tego stada, które tutaj jest pokazane, ponieważ ta wartość wykracza poza granicę wartości alarmujących, to w odpowiednim boksie jest napis alarmująca umieszczony na czerwonym tle. Jeśli ta wartość jest alarmująca, to obok wykresu pojawia się komunikat. Ten komunikat informuje nas, że ten wskaźnik, ten pośredni wskaźnik rozrodu krów ma wartości, które powinny niepokoić hodowcę, ale także zawiera oszacowanie, z jakiego rodzaju stratami możemy się spodziewać w związku z tym wydłużaniem laktacji. Wydłużaniem laktacji niezamierzonym, wydłużaniem laktacji, które wynika prawdopodobnie z pogarszających się wskaźników rozrodu.
W jaki sposób jest szacowana ta, to obniżenie wydajności, ta strata? Szacowana jest ona na podstawie przebiegu średniej krzywej laktacji w danym stadzie. Jeżeli spojrzymy na wykres, na który są naniesione wydajności zwierząt uzyskane w różnych dniach laktacji, to widzimy, że one się stopniowo obniżają, począwszy od dziewięćdziesiątego dnia laktacji do trzechsetnego dnia laktacji. Dla tych punktów można wykreślić krzywą, która prezentuje przeciętne zmiany wydajności zachodzące w trakcie laktacji. Jak widać, wraz z upływem laktacji wydajność się generalnie rzecz biorąc zmniejsza. Dysponując taką krzywą, wyliczoną dla konkretnego stada, możemy określić, jaka jest przeciętnie rzecz biorąc, jaka przeciętnie rzecz biorąc była wydajność krów w poszczególnych dniach laktacji. A skoro tak, to możemy obliczyć, jaka była wydajność krów koło tego stu siedemdziesiątego dnia laktacji, który uznajemy, taką wartość średnią dnia laktacji uznajemy za optymalną, a jaka była w dniu laktacji, w średnim dniu laktacji, który rzeczywiście stwierdzono dla tego stada. W tym przykładzie dotyczącym konkretnego stada, w stu siedemdziesiątym dniu laktacji ta krzywa osiąga wartość trzydzieści jeden i trzy kilograma mleka, natomiast w dwieście trzydziestym drugim dniu dwadzieścia siedem kilogramów. W związku z tym możemy oszacować, że dla przeciętnej krowy w tym stadzie fakt, że krowy doją się dłużej niż ta optymalna wartość, powoduje stratę około ponad czterech kilogramów mleka w przeliczeniu na jedną krowę. Mnożąc tę wartość razy liczbę krów, otrzymujemy stratę, otrzymujemy obniżenie produkcji związane z wydłużonymi laktacjami, które w tym stadzie liczącym siedemdziesiąt dwie krowy wynosi około trzystu dziesięciu litrów. Tyle litrów mleka produkujemy mniej codziennie z tego powodu, że wyniki rozrodu nie są dostatecznie dobre, w związku z tym laktacje są nienormalnie długie. Informacja o średnich dniach laktacji jest też zawarta w tabeli wyniki ostatnich dwunastu próbnych dojów, gdzie są podane średnie i ich oceny w postaci kolorowego tła dla ostatnich dwunastu próbnych dojów. I tamże znajduje się też, znajdują się dla poszczególnych próbnych dojów oceny tej straty, o której wspominałem, oceny straty wynikającej z obniżenia wydajności krów.